Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Z pamiętnika artylerzysty. Moi drodzy, mam nadzieję, że pamiętacie, jak ostatnio wspominałem przy okazji bitw, bitwy na Bishopie, że te średniotierowe artylerie, właśnie tak jak F V Bishop, czy właśnie leFH i osiemnaście B dwa, nie bardzo odczuły zmianę, która zaszła ostatnio w wocie, jeśli chodzi o artylerię, czyli ich reload nie jest jakoś specjalnie inny, no a na pewno nie zmieniły się aż tak bardzo kwestie związane z H E K-ami, bo na tych tierach te pojazdy maj-, miały dość niską penetrację. F V tylko ratowało to, że mógł praktycznie pionowo z góry wrzucać na przykład na pokrywę silnika i to czasami skutkowało przebiciem pancerza chociażby I S A trzeciego. No ale w-, ogólna informacja była taka, że arcie zabrano wszystkie poci-, wszystkie inne rodzaje pocisków niż H E ki, czyli nie ma żadnych A P ków, A P C R-ów, hitów. No otóż nie do końca, ponieważ jak widzimy leFH ma cały czas tę amunicję, tylko że nasz dzisiejszy bohater, czyli Daro i teraz nie wiem, P I trzy, nie, to jest chyba P L trzy, po prostu nie wozi na swojej, na swoim leFH amunicji innej niż H E ki, ale faktycznie ta arta wciąż ma H E ki, ma inną amunicję. Dlaczego? Otóż dlatego, że jest to czołg premium i jako takiego Wargaming nie chciał znerfić i uznał naj-, najprawdopodobniej, że artylerii premium i tak, mm, ma, artylerią premium i tak mało kto się przejmie, więc no to, że zostawimy jej te pociski inne niż H E, nie wpłynie jakoś specjalnie ogólnie na y, arty i po prostu niech sobie ma. Także rzućmy tylko okiem. H E ki mają y, penetrację pięćdziesiąt trzy y, i czterysta dziesięć alfy, A P ki mają penetrację sześćdziesiąt cztery i trzysta pięćdziesiąt alfy, zaś hity ma-, mają penetrację sto cztery i trzysta pięćdziesiąt alfy. Także no, ciekawy dość, szczególnie, że ta artyleria jest w miarę celna. Jak widzimy, yy, najpierw pierwszy strzał obok I K V, a potem drugi go zgasił, teraz strzał w sztuga. No a przede wszystkim oczywiście zaletą ogromną tej artylerii jest to, że oprócz tego, że jest nawet celna, jest bardzo szybko strzelna i możemy szczególnie na tierach niskich, na których ta arta gra, po prostu, e, gracze, którzy mają nowe czołgi, e, nowe konta i przede wszystkim słabe załogi, po prostu możemy trzymać na permatraku. I to jest niesamowite właśnie, że artylerią możemy trzymać gościa na gąsce tak długo, aż po prostu go zwarzywimy, zwarzywy, zwarzywy, Zwarzywimy do, do, do po prostu do zerowego stanu H P. Poleciała pestka bardzo ładnie, mamy już na koncie trzy fragi, na trzy fragi drużyny. I teraz tak, sobie wyjeżdża Churchill, poleciała pestka, ta akurat nie trafiła, wyjeżdża K W jeden S, Churchill kończy nam K W jeden, chłopaki przejeżdżają, w ogóle ta bitwa będzie cała na modzie, jak widać Daro lubi chyba ten mod Battle Assistant, ja akurat w wersji, znaczy nie mod, przepraszam, no, na innym widoku kamery, bo to nie jest, nie, nie jest już mod, bardziej chodzi o to, że ja po prostu nie lubię cały czas y, celować z tego widoku, preferuję jednak celowanie y, normalne, a takie y, z, no, z tego widoku innego, przepraszam, musiałem się pozbyć zwierza, y, po prostu w jakichś trudniejszych sytuacjach. Wykończy, S T R V kończy Churchilla i teraz zobaczcie na to, dwa Churchille przyjechały i patrzcie na, na tę sytuację. Leci pestka, pierwsza nietrafiona. Zwierz się buntuje, on musi być na biurku. I teraz leci strzał. Bęk, obok, zdaje się, bez damage'u, w ogóle na tym tierze nie mamy splasha, to też jest warte odnotowania. Kolejna pestka i y, tym razem mamy bardzo ładne trafienie i jest ten Churchill kolejny, tym razem na full H P. Gość sobie stoi na traku i patrz teraz na to. Pierwsza pestka, trafiamy go, gość stoi na traku. Jeśli nawet by się chciał naprawić, bo dostał traki od kogoś innego, leci kolejna pestka, trafiamy go bez problemu. Skupiamy, ładujemy, leci kolejna pestka. Znowu go trafiamy, czyli gość już dostał trzy strzały, z czego dwa stojąc na traku. O, chyba się ruszył, także odpuszczamy celowanie w to miejsce. I patrzymy sobie na K W jeden S A, który nam obstrzeliwuje I K V A. Tego strzału nie trafiliśmy w K W jeden, ale na spokojnie skupiamy sobie. Teraz już powinno się udać. Na razie w ogóle zwróćcie uwagę, że no właśnie, kolejny frag, już piąty. tysiąc sto siedemdziesiąt dziewięć punktów uszkodzeń i pięć fragów, także naprawdę wynik niezły. No i właśnie taka ciekawostka A T dwa. Czołg bardzo pancerny, sztuk wysadza Churchilla, poleciała pestka, trafiamy bezpośrednio za cztery H P, czyli jednak nie jest tak, że ta artyleria zawsze e, mimo tego nerfa bije mocno, bo w dobrze opancerzony cel no trafiła, jak widzieliśmy, za cztery H P, co wydawać by się mogło wręcz śmieszne, no bo nie wiem, wcześniej były na przykład strzały, był sztuk dobity za piętnaście, za dwadzieścia jeden był Churchill, a tutaj za cztery punkty H P długi strzał w K W jeden, trafiamy go za trzynaście, ale to weszło chyba gdzieś na sam skraj gąsienic. Teraz, teraz gościu pocelowany, leci pestka i mamy piękne dobicie E, udało się trafić go dokładnie w pokrywę silnika, bardzo długi strzał, e, pięknie pocelowany i przy okazji trafiamy go z przebiciem w plecy, także w dwóch strzałach K W jeden, K W jeden, dobicie Churchilla bardzo szybko, siedem fragów się udało zrobić, no ale bitwa, zobaczcie, mimo tego, że my robimy siódmy frag, to bitwa wcale nie jest wygrana, wręcz, e, łatwo powiedzieć, że bitwę przegrywamy, ponieważ nasza drużyna ogólnie chyba nie jest zainteresowana specjalnie tym, żeby cokolwiek w tej bitwie sensownego zrobić. No ale z drugiej strony nie ma czemu się dziwić, ponieważ jak widzimy, no jest dużo, e, po prostu graczy nowych. jeden K bitew, zero K bitew, jeden K bitew, no ale też są gracze po piętnaście tysięcy bitew i oni też nie, niespecjalnie, e, w tej bitwie coś mądrego zrobili. Ładnie, e, trafiony Bishop, pisze S T R V O P Arty. No faktycznie mamy już, moi drodzy, osiem fragów na dwanaście fragów drużyny. E, także no idzie to rewelacyjnie szybko. Kolejny frag, tym razem już dziewiąty. E, I zrobiło się tak, że jest T sześćdziesiąt siedem, e, plus my i jeszcze Grillek kontra, e, A T, wspomniana dwójka i Grill. E, to już powinno być łatwością, e, zabicie ich, szczególnie że mamy bardzo mobilnego T sześćdziesiąt siedem. Tylko fajnie byłoby ewentualnie zrobić pula, gdy jakby tam się gdzieś udało, no to oczywiście byłoby super. Jest A T, e, znaleziony przez T sześćdziesiąt siedem, ta powinna sobie spokojnie poradzić z, e, przeżyciem, jakoś po prostu świeceniem jej, bo tylko taka jest jej rola, ale okazuje się, że niekoniecznie. A T strzela z H E-ków to też było niesamowite, widać było, jak ta pestka długo leciała. E, gościu jedenaście tysięcy bitew to nie jest nowy gracz, ale on uważa, że, e, H E to zawsze damage, więc no akurat mu się sprawdziło w, w przypadku T sześćdziesiąt siedem. Weszło mu elegancko, więc pewnie utwierdził się w przekonaniu, że H E to jest dobra amunicja. E, przez jedenaście tysięcy bitew nie uświadomiono mu, że raczej na tak mało kalibrowych działkach jak te średniotierowe, i-, i-, jakie są na średniotierowych czołgach, to raczej nie ma większego sensu, no ale jak widać zrobił frag w tej bitwie, więc H E to amunicja dobra, warto jej używać, bo po prostu robi damage i można fragować czołgi. E, no i zostaliśmy z Grillem, który też jest graczem nowiutkim, przeciwko, mm, dwóm graczom nienowiutkim, ale mocno słabym. E, no i próbujemy, tak naprawdę bitwa należy do Dara, musi on ją chyba wyciągać. Próba pocelowania tego A T, brak wyprzedzenia, trochę za słabo, to powinno być pocelowane lepiej. E, o właśnie, większy powinien być odstęp między nami, mie-, między celownikiem a czołgiem. E, wciąż czekamy. Grill stoi bardzo rozsądnie, znaczy, no tak, Grill stoi na tyle e, nierozsądnie, że łatwo go wyświecić, ale z drugiej strony, jako że właśnie stoi tak daleko, to on ma szansę jako jedyny zaświecić e, to A T, dając nam oczywiście szansę na trafienie go. Jeśli by Grill stał na przykład obok nas, no to byśmy się obudzili z A T w bazie naj-, najprawdopodobniej, a wtedy byłoby go bardzo, bardzo trudno trafić, więc ta miejscówka Grilla sprawia, że tak naprawdę w tym momencie on, y, sprawia, że mamy jakiekolwiek szanse w, w w ogóle tę bitwę wygrać. No bo tak jak mówię, gdybyśmy obaj stali w tym rejonie, no to A T po prostu by pewnie za minutę, dwie czy, czy dwie dojechało nam do bazy i nagle byłby ząg, że mamy czołg w bazie i on strzela z haeków, więc może nas e, kliknąć nawet na strzał. Ale na szczęście teraz się obraca na tego grilla, trzydzieści trzy damage'u, no strzały bardzo mocne, nie trafia na szczęście, chociaż grill lekko już jest obity. E, no i leci pestka kolejna, w końcu wchodzi perfekcyjnie grill na trzydziestu siedmiu H P, ale pięknie, pięknie pomógł nam zbić A T dwa i zostajemy we dwóch na jedną artylerię, a przy okazji Dalo zrobił dziesiąty frag, moi drodzy, naprawdę niesamowita sytuacja, chociaż z drugiej strony akurat pull na leFH nie jest rzeczą e, tak bardzo rzadką. Spotkałem się już z wieloma takimi bitwami, wiele razy podsyłaliście mi pulę na tym, na tej artylerii, ponieważ z racji tego, że jest ona tak bardzo szybko strzelna, w ciągu minuty oddajemy więcej niż dziesięć strzałów z tego co kojarzę, no może nie, ale około dziesięć strzałów, to naprawdę na swoich tierach ta arta no niszczy system, jeśli jakieś właśnie czołgi e, są pokampione, gracze nie wiedzą, o co chodzi, dostają pestkę z góry, nie wiedzą, skąd to przyleciało, więc stoją po prostu w, w tym samym miejscu wciąż nieruchomo, no to naprawdę ta arta potrafi, a niech komuś jeszcze zdejmie gąskę, gościu ma tych bitew na koncie, nie wiem, tysiąc, załoga ma na przykład na siedemdziesiąt dwa procent, no to on po prostu stoi na permatraku, nawet czasami nie wie, że naprawki mu warto użyć, bo nawet po prostu nie wie o naprawce, no są takie sytuacje, więc tylko stoi, ten licznik mu się zaczyna nie od sześciu sekund, tylko na przykład od szesnastu, bo widziałem jakiegoś takiego klienta, grałem z nim na wysokim tierze, co mu się silnik dziewiętnaście <laughs> sekund naprawiał, w ogóle fenomen dla mnie. Nie wiem, jaką tam załogę miał złą, ale no jak zobaczyłem dziewiętnaście sekund naprawy modułu, to myślę sobie, no nie, to jest grajek wyższego poziomu. Także po prostu ci gracze są bardzo, bardzo karani za swoją nieruchliwość. No a S T R V po prostu jest tą, tą karzącą ręką, która no bije strasznie często, może nie bardzo mocno, ale zobaczmy, no w tej bitwie tylko na razie Churchill dostał, Churchill trzeci dostał od nas pestkę, a od niej nie zginął. No to było niesamowite. Każdy inny czołg, który od nas przyjął chociaż jeden strzał, albo od tego jednego strzału ginął, albo, albo ewentualnie był doklikiwany po kilku chwilach. Także teraz lekko przyspieszamy. Grill, naprawdę Grill rozgrywa rewelacyjną bitwę, mimo że, zobaczcie moi drodzy, jaka ogromna różnica między jedną artylerią a drugą. Nasz Grill ma tysiąc bitew, niecałe dwieście W N, a naprawdę tylko dzięki niemu udało się w porę zauważyć i wyklikać A T, a teraz Grill bardzo mądrze objeżdża kap, nie, nie kapuje, szuka artylerii, my wykrywamy artylerię, jest Grill e, schowany za krzakiem, również ciekawy spot w wykonaniu Dara, e, skupia, pestka poleciała, niestety Grill ucieka.
My próbujemy również przeładować na spokojnie. Grill się mądrze schował za skałką. Podjeżdżamy sobie, grill nasz tam też skupia, trafia, podpala gościa, grill trafia nas, ogłusz, ale na szczęście grill pomaga wyciągnąć bitwę i koniec, moi drodzy, koniec. Grill robi pierwszy frag w tej bitwie, ale jakże bardzo ważny. Także podsumowanie. Jak widzimy, leFH raczej się specjalnie nerfem artylerii nie przejął. Jak można było zrobić pula, tak wciąż można zrobić pula. Wydaje mi się, że jest to jedna z niewielu artylerii w tej grze, która taką możliwość oferuje. Oczywiście powiecie, że no każdą można zrobić pula. No oczywiście, że można każdą zrobić pula, tylko no, problem w tym, że w... często okoliczności nie sprzyjają, no bo na przykład w starych artyleriach, gdzie można było walnąć za półtora tysiąca, to no, trafić tak i przebić gościa, no to było trudno. Dobić, no to często na przykład nie trafialiśmy, albo okazywało się, że trafialiśmy obok i ktoś podbierał, także dziesięć fragów zrobić, no to było dość trudno. A tutaj mamy naprawdę szybki reload, niezłe celne działo, e, umożliwiające trzymanie na permatraku, do tego czasami zdarzają się penetracje, także stąd takie naprawdę niesamowite wyniki. Specjalista duży kaliber Pull M K plus medal Gora. W podsumowaniu dwa tysiące sześćset dziewiętnaście punktów uszkodzeń, dziesięć fragów dało nam łącznie półtora tysiąca bazowego expa. Cztery czołgi u nas zrobiły po zero, najlepszy był chyba ten T sześć siedem, to był chyba ten, zdaje się, a Rambo, jemu się tryb Rambo włączył i dlatego też niestety, ale no na koniec nie pomógł. U nich najlepiej artyleria, zobaczmy, dwie arty na topce, tysiąc sześćset dwadzieścia trzy, potem K W jeden, no ale nasza arta naprawdę zdecydowanie naj, najwięcej. czterdzieści strzałów, dwadzieścia trzy trafienia, dwadzieścia trzy niby penetracji, co oczywiście nie jest prawdą, e, ale mamy pięć razy damage po splashu, wszystko no oczywiście na trzysta plus. Jeden wróg wyświecony, czyli ten ostatni grill, jedenastu uszkodzonych, dziesięciu zniszczonych. Była w sumie szansa na jedenaście fragów, kto nam uciekł? E, Churchill, aha, no ten właśnie Churchill nam niestety nie, nie udało się go ubić. E, zarobek jest to, pamiętajmy, czołg premium, pojazd premium, pięćdziesiąt osiem tysięcy po odjęciu kosztów, no w sumie śmiesznych, przecież czterdzieści strzałów oddaliśmy, a zapłaciliśmy za nie raptem pięć tysięcy na czysto, pięć dwa dwa pięć dwa. Exp dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt sześć razy trzy, bo był to, była to pierwsza bitwa danego dnia przy bonusie razy trzy, plus bonus za pojazd premium siedem tysięcy sześćset siedemdziesiąt expa łącznie. Także moi drodzy, jak widzimy, leFH wciąż potrafi być bardzo potężną artylerią, mimo że mocno nie strzela, no to fraguje bardzo mocno. Także to tyle, jak się podobało, zostawcie łapkę w górę, a tymczasem do następnego, cześć.